Cześć, siemanko, witajcie, z tej strony Nowal, a dzisiaj opowiem wam trochę, dlaczego miałem tak długą przerwę. Zaczynało się od tego, że po jakimś czasie, od tego, że miałem konsolę, zaczęło mi wywalać podczas grania, totalnie zasilanie. I to było coraz częściej się to pojawiało, później była przerwa, znowu coraz częściej, coraz częściej i praktycznie później już za każdym razem. Więc postanowiłem zadzwonić do jakichś serwisów naprawczych, którzy naprawiają takie rzeczy. Ale postanowiłem, że oddam go na gwarancję, bo po co mam płacić za ten, jak mam gwarancję, prawda? Oddałem pod koniec marca i nie ogarnąłem tego za bardzo i otrzymałem dopiero 21 czerwca, w dzień po tym, jak to nagrywam. Nie jest to może przerwa spowodowana moim błędem, lecz pewnie też trochę. Ale na pewno wiem, że teraz w wakacje będziemy wracali na pełnej parze. Mam nadzieję, że jak odpalę live'a, to przynajmniej kilka osób wejdzie. Tak samo na odcinkach. Nie oczekuję jakiejś wielkiej teraz aktywności, chociaż chciałabym ją mieć. Ale jest takie moje ciche marzenie. Takie. I chyba następną jakąś moją aktywnością, jaka się pojawi na kanale, to będzie live, który będzie, myślę, że dzisiaj, bo dzisiaj to wstawię. Jeżeli dzisiaj ktoś to obejrzy. I chyba tyle chciałem wam tylko powiedzieć, że po prostu nie było tyle czasu jakiejkolwiek aktywności, ponieważ nie miałem konsoli w ogóle. I chyba tyle chciałem wam powiedzieć. Widzimy się na live'ie dość niedługo. Na pewno wrzucę wam też jakiś post. Do zobaczenia. Cześć, pa pa.